Mecenas Marta Imiołczyk-Porębska, Akademia W S B jest naszym gościem i ekspertem.
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry. Kluczowe miejsce do pracy. Straż Miejska, Urząd Skarbowy, Izba Skarbowa, przepraszam.
Tak, Urząd Skarbowy, tak, Urząd Miasta.
W dobrym miejscu pani pracuje. Pani mecenas, czego pani uczy studentów? Co mi pani mówi?
Czego uczę? Prawa karnego materialnego, e, czyli przede wszystkim ustawę Kodeks karny, e, ale poza teorią i praktyki, bo jako...
O, a na czym polega praktyka w tym obszarze?
Na czym polega praktyka? Na tym, że brzmienie przepisów to jedno, ich zastosowanie to drugie.
Mhm.
I przede wszystkim tego, gdzie szukać informacji, kiedy kończy się zapis kodeksu karnego, a pojawia się problem natury faktycznej.
A to ja pani powiem, ja pani powiem, że oni wiedzą, gdzie szukać, bo są badania, z których wynika, że ludzie szukają takiej wiedzy w internecie.
E, tak, Mecenas Google jest nam wszystkim znany, aczkolwiek to jest nie do końca e, prawidłowe źródło informacji.
Tylko jak kiedy czytam tę stronę, a wchodzę na nie czasem, to widzę wyraźnie, że tam piszą prawnicy, pani koledzy.
Też zgoda, zgoda. To pytanie jest właśnie o kwestię y, poprawności udzielonych tych odpowiedzi.
Ale pani koledzy mówią tam nieprawdę?
Nie, to nie jest kwestia nieprawdy. Stan faktyczny, który przedstawia pytający, to nieraz y, jest inny niż ten, który przedstawiony zostaje w poście.
Mhm.
W sytuacji, gdy spotykamy się z taką osobą już później, kiedy zaglądamy w akta postępowania, okazuje się, że rzeczy, które są czasem dla danej osoby nieistotne, niezauważalne, bądź też e, uważa je za jakieś drugorzędne, mogą mieć kluczowe znaczenie dla odpowiedzialności.
A jakby pani oceniła taką naszą Polaków świadomość prawną?
Gdyby nie internet, to chyba żadna.
No właśnie, ignorantia iuris nocet, to jest paremia, której mnie też kiedyś nauczyli, a więc nieznajomość prawa szkodzi. Ona jest sprawiedliwa pani zdaniem? Dlaczego ma mi szkodzić nieznajomość prawa? Ja rozumiem, że mogę być napiętnowany przez życie za to, że lekceważę własne prawa, nie wiem, konstytucyjne, ale że nie znam się na prawie karnym? Jeżeli nie ma w tym mojej złej woli, to dlaczego mam cierpieć z tego powodu?
Tu jest kwestia, pytanie, czy to jest sprawiedliwe, czy nie, to jest, myślę, kwestia dla teorii. Z praktyki jest to w ten sposób, że jeżeli ja jestem chora, coś mi dolega, to nie leczę się sama, tylko idę do specjalisty. Idę na jakieś badania, żeby dowiedzieć się, z czego ta dolegliwość może wynikać, bądź jakie jest jej podłoże. I tak samo jest tutaj, że można rozeznać sobie temat, ale ostateczną decyzję należy podjąć po konsultacji z profesjonalistą, którym jest po prostu adwokat.
A nie internet?
Nie.
To niech pani mnie przekona, że nie internet, bo jak powiadam, tam piszą pani koledzy.
Internet zawiera treści e, wpisywane przez e, wszystkich. O tym, czy piszą to moi koledzy, czy nie, to jest kwestia też do dyskusji, ze względu na to, że w jaki sposób mamy zweryfikować tą osobę.
No on tam jest podpisany na ogół, mecenas Iksiński.
Eee, no, mecenas to mecenas sztuki głównie. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię tego pytania, czy ma prawo do wykonywania zawodu, czy nie jest zawieszony, e, czy nie ma jakichś e, negatywnych opinii w organach adwokatury, które stoją na straży tego, żebyśmy wykonywali zawód zgodnie z zasadami etyki adwokackiej i godności zawodu.
To jest w ogóle problem z internetem, bo on doradza w pani obszarze zawodowym, ale nie tylko, a my chętnie tam sięgamy, nie mając żadnych szans na zweryfikowanie tego, czy ta wiedza jest fachowa, czy nie.
No tak, no ale jeżeli y, boli mnie gardło, to idę do lekarza, a jeżeli mam jakiś problem, mogę zweryfikować, mogę zapytać w internecie, natomiast chodzi o to, żeby skorzystać z pomocy profesjonalisty, tak samo jak sami nie projektujemy sobie domów, pomimo tego, że umiemy na kartce narysować dach, drzwi i okna.
To jest nasz endemiczny polski problem, pani zdaniem, czy po prostu ludzie się nie interesują prawem, bo to nie jest ich problem i zostawiają to fachowcom albo szukają w internecie, kiedy przychodzi potrzeba?
Szukają w internecie, dlatego że uważają, że będzie taniej. Natomiast tak naprawdę, kiedy przychodzą do nas po tych poszukiwaniach w internecie, kiedy często sami napiszą jakieś pismo procesowe, to taniej znaczy drożej, bo nie da się czasem naprawić pewnych błędów, które już w postępowaniu zostały popełnione, bo nie da się też i cofnąć czasu i wypowiedzianych słów. A z drugiej strony, no, nie można znać się na wszystkim w tej chwili. To jest jedna rzecz. Natomiast druga rzecz jest też i taka, że u nas ta świadomość prawna raczkuje, bym powiedziała. Natomiast jeżeli ktoś jest przedsiębiorcą i prowadzi określonego rodzaju działalność gospodarczą, to podstawowe zasady związane z funkcjonowaniem tej działalności, z jej prowadzeniem powinny być mu znane. W pozostałym zakresie też większość nas nie prowadzi samodzielnie księgowości, bo się na tym po prostu nie zna. Stopień skomplikowania przepisów, ilości ustaw, rozporządzeń, zmian, no ile razy kodeks postępowania był zmieniany? Kilkaset do tej pory. Kodeks postępowania cywilnego. Nie jesteśmy w stanie znać się na wszystkim. Ja też nie znam się na wszystkich gałęziach prawa. Nie przyjmuję wszystkich spraw do kancelarii ze względu na to, że no, nie ma takiej możliwości.
A ile pani zdaniem w tym, w tym zamiłowaniu do poszukiwania w internecie jest, no, może nie winy prawniczego środowiska, ale jakiegoś udziału, bo ludzie się boją prawników.
Dlaczego?
Dlatego, że dokładnie w połowie przypadków uważają, że ich skrzywdziliście, a w połowie, że daliście im wygrać. Taka jest istota procesu.
Trzeba pamiętać, że profesjonalny pełnomocnik w osobie adwokata jest to osoba, która formułę procesową ubiera oświadczenia i wolę swojego klienta. I to klient przychodzi do nas z określoną sytuacją, z określonym problemem, z określonym stanem faktycznym i z określonymi dowodami. My mamy reprezentować klienta zgodnie z jego wolą, na jego korzyść, tłumaczyć mu konsekwencje jego działań, wytłumaczyć mu, czy ten proces ma szansę powodzenia, czy też nie. W związku z powyższym, no, wydaje mi się, że nie można klientowi obiecywać i nie powinno się obiecywać wygranej sprawy, bo żadna sprawa nie jest wygrana w sytuacji, gdy ją przyjmujemy, bo to nie my decydujemy o tym, jakie będzie rozstrzygnięcie, tylko sąd.
Ale pani obserwuje swoich klientów, no to pani widzi u nich jakieś emocje, z jakimi do pani przychodzą.
Tak.
I to jest według pani taka Nadzieja, czy jednak coś podbarwionego strachem przed panią jako osobą, która ma wiedzę, której oni nie mają i nigdy nie będą mieli?
Nie, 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 nie. To jest kwestia zaufania, które ja muszę mieć. Jeżeli klient, jeżeli, no ale jeżeli do mnie przychodzą, e, ja nie poszukuję klientów.
Ale oni pani nie znają przecież, ani pani ich.
Klienci do mnie trafiają z polecenia od zadowolonego klienta na przykład, tak? E, czy też znajdują e, jakieś informacje o mnie w, w internecie właśnie, aczkolwiek ja mam klientów raczej takich, którzy przychodzą z polecenia tylko i wyłącznie. E, nie ogłaszam się, nie poszukuję klientów, nie wysyłam żadnych zapytań, ofert, e, nie startuję nawet w żadnych przetargach, ze względu na to, że ja poza tym, że jestem pracownikiem tutaj dydaktycznym Akademii W S B, no jestem adwokatem praktykiem od lat. Wcześniej jako pracowałam u radców prawnych, miałam przygodę z sądownictwem, z prokuraturą, świadomie to wybrałam. I klient, jeżeli do mnie przychodzi, to musi mnie zaufać, bo nie można reprezentować klienta, który nam nie ufa, bo jest to wbrew zasadom etyki, jest to wręcz wbrew logice.
A to jest zawód zaufania publicznego, adwokat?
Zdecydowanie tak.
A wszyscy o tym wiedzą i o to dbają? Zna pani swoje środowisko.
Różnie z tym bywa.
A potrafi pani przydać, podać taki najbardziej jaskrawy przykład, no nie, nie, nie indywidualny, ale w ogóle dotyczący środowiska, w którym to ulega zawahaniu?
Ja myślę, że doniesienia medialne czasem burzą i niweczą pracę nas wszystkich codzienną, którzy pracujemy na wizerunek adwokatury w sytuacji, gdy któryś z kolegów czy z koleżanek bardzo rażąco naruszy zasady etyki, a czasami powszechnie obowiązującego prawa.
A to się trafia tak z pani praktyki adwokatom na dorobku, czy wielkim nazwiskom palestry?
Różnie to bywa. Naprawdę. Nie ma tutaj żadnej reguły. Poza tym no, każdy z nas też jest człowiekiem, żyje w społeczeństwie, społeczności.
A niech pani mi jeszcze powie, czy, czy to jest... Nie miałem takiej styczności, więc nie wiem. Czy to jest drogi szpas?
Ale prowadzenie kancelarii?
Czy usługa adwokata to... Nie, nie.
Nie.
Ja mówię o kliencie, który do państwa przychodzi i, i przychodzi z kłopotem.
O kliencie. Okej.
Czy to jest droga rzecz? Bo to też jest powód, dla którego ludzie wolą jednak wklepać W W W niż pójść do kancelarii.
Nie. Absolutnie nie. Tym bardziej, że no nasze państwo jeszcze yy, dba o osoby, które nie stać na poniesienie tych yy, kosztów, które naprawdę, proszę mi wierzyć, yy, nie są takie bardzo wygórowane. Yy, oczywiście wszystko zależy od stopnia skomplikowania sprawy, od tego, czy mam dojechać z Sosnowca do Gdańska. Yy, to jest wiele jakichś elementów wspólnych, aczkolwiek, e, aczkolwiek e, no nie wiem, czy to dobrze, uważam, że raczej niedobrze, e, że przede wszystkim nie jest rozwinięty przymus adwokacko-radcowski.
A nie ma tak... Hmm? A cóż to takiego?
E, to jest sytuacja, w której nie można e, występować do sądu, tak, bez adwokata bądź też radcy prawnego.
Nie mieć adwokata.
Wydaje mi się, że w pewnym zakresie skończyłoby się takie zwykłe ludzkie pieniactwo. Myślę, że Skarb Państwa też na tym by zyskał, a przede wszystkim Procesy toczyłyby się w sposób taki, powiedziałam, bardziej ucywilizowany, a nie wyłącznie służący realizacji interesów, które no, idą do sądu ludzie po to, żeby się sądzić, po to, żeby drugiemu dokuczyć, po to, żeby mu zrobić na złość, nieważne.
Widzi pani takie rzeczy, tak?
Tak.
A nie ma takiego myślenia, dobra, dali mi go z urzędu, nie zadba o mnie, bo nie jest zainteresowany materialnie.
Nie, to nie jest prawda. Nie.
Nie?
Nie, bo ponosimy taką samą odpowiedzialność za reprezentację klienta z wyboru, jak i z urzędu.
No tak, ale jednak wola współpracy z klientem, dbania o jego interes może być większa, kiedy jest się w tym zainteresowany materialnie.
Tak przyziemnym patrząc, może tak. Ale patrząc z punktu widzenia tego, że może nas spotkać postępowanie dyscyplinarne w takim samym zakresie, to na pewno nie. I myślę, że to nie ma miejsca.
Jak się ma w Polsce, albo jak się powinna mieć mediacja, pani zdaniem?
Powinno się mieć lepiej.
A to nie jest coś, co jest wbrew wam?
Nie.
Wbrew adwokaturze?
Nie, nie. Ze względu na to, że...
No dlaczego nie? Odbiera wam klienta.
Nie.
Kontradyktoryjność to jest coś, z czego żyjecie.
A, kontradyktoryjność. A ile razy na rozprawach zawiera się też ugody? Dlatego, że lepsza chuda ugoda niż suty wyrok, jak to mówią. Mediacja powinna być, ze względu na to, że nasze sądy obciążone są sprawami, które nigdy w życiu nie powinny trafić do y, sądu. Sprawami o alimenty, sprawami o uregulowanie kontaktów, sprawami o drobne zapłaty, o drobne spory sąsiedzkie, które powinny być w sprawach w mediacji, nie powinny w ogóle trafić do sądu. I to nie jest tak, że w takiej mediacji nie jest potrzebny pełnomocnik. Ja sama jestem mediatorem sądowym, e, wykonuję mediację na zlecenie sądów, ale również mediacje umowne. I przede wszystkim strony wychodzą z tamtej mediacji po zawarciu ugody z takim poczuciem, że miały wpływ na to, co ich, jakie obowiązki będą miały na przyszłość, jakie będą miały uprawnienia. Sąd zatwierdza taką ugodę, w związku z powyższym też mają taką pewność, że jednak ta kontrola sądu w jakimś zakresie będzie tej ugody. Ja dbam o to, żeby żadna ze stron pokrzywdzona tym rozstrzygnięciem nie, własnym ugodą nie była. No więc, a jeżeli są spory bardziej skomplikowane, to jak najbardziej pełnomocnicy są pożądani po to, żeby wyciszyć emocje, żeby przedstawić stronom stan faktyczny, ze względu na to, że ja jako mediator sądowy, ja muszę wyłączyć myślenie adwokackie, czyli doradzania którejś ze stron albo odradzania ze względu na to, że może jej na przykład się nie powieść to żądanie, czy to roszczenie, które od drugiej strony oczekuje.
Uczy pani przyszłych prawników?
Tak, mam nadzieję.
No i jak pani ocenia to towarzystwo? To pokolenie?
Jako trudne.
Bo?
Bo internet zastępuje im książki, umiejętność wyszukiwania materiałów.
Czyli to już nie chodzi o klienta, tylko studenta. On też tam szuka wiedzy.
Tak. E, dlatego u mnie jest podejście praktyczne, że mają przygotować prezentację na określony temat, posługując się nie wyłącznie wiedzą w internecie, ale y, wiedząc, jak znaleźć w komentarzach, poszukując orzecznictwa w dostępnych zbiorach, umiejętność posługiwania się programami prawniczymi, w których znajdujemy określone zapisy, czy wyjaśnienia naszych sytuacji, z którym mamy do czynienia z kazusem, które mają rozwiązać.
Ale pani ich namawia, żeby w bibliotece siedzieli?
Też. No bo to jest element, ale to jest element pracy adwokata.
To takie mało, mało nowoczesne trochę chyba. No to się może powinno zmieniać. Powinno to wejść w sieć, w internet. Tam jest więcej tej wiedzy, jest szybciej dostępna. Ślęczenie nad książkami to taka trochę archaiczna historia.
No, może i archaiczna, aczkolwiek na sali rozpraw można przynieść oczywiście laptop, można przynieść te nowe urządzenia, które na to pozwalają, ale student ma umieć poszukać wszędzie. Jeżeli okaże się, że nie ma prądu, to to nie będzie umiał napisać, bo umie pisać tylko i wyłącznie na komputerze, a nie będzie umiał pisać ręcznie.
Czyli kodeksy ciągle w cenie. Ta książka powinna być na półce.
Kodeksy to... Ta książka powinna być na półce. Książka powinna być na półce i książka powinna, e, jak ja pytam o coś, to powinienem wiedzieć, w którym chociażby rozdziale kodeksu karnego ją znaleźć.
No i to kosa z pani musi być na tych zajęciach.
No, nie mają łatwo.
Poważnie?
Poważnie.
To niech pani jeszcze wytłumaczy. Proszę wybaczyć, bo to może źle zabrzmieć, ale nie ma takiej intencji. Co eteryczna blondynka robi w prawie karnym materialnym? Przecież to straszna dziedzina.
Od, od siedemnastu lat. <laughs>
To musiała się pani i naoglądać, i nasłuchać, i naopisywać no dość podłego świata.
Tak. Zanim moja droga zawodowa spotkała się z adwokaturą, próbowałam, będąc jako student, bo ja byłam studentem zaocznym studiów na Uniwersytecie Śląskim w Wydziale Prawa i to była chyba najlepsza decyzja, którą podjęłam. Dlaczego? Bo sprawdziłam, czy pasuje do radców prawnych, czy pisanie opinii, w zasadzie siedzenie w papierach mi pasuje.
I nie pasuje pani.
No nie pasuje mi, bo lubię kontakt z ludźmi. Pracowałam na stażu chwilę w sądzie. No nie pasuje mi ta kwestia, bo jednak wolę być po którejś ze stron, a nie rozstrzygać i czy ktoś jest winny, niewinny, powinien dostać, nie powinien dostać. Pracowałam w prokuraturze, też byłam na stażu w czasie studiów i zdałam sobie sprawę z tego, że to nie jest dla mnie, bo nie jestem w stanie przebrnąć przez sekcję zwłok, czy też przez wyjazd do wypadku ze skutkiem śmiertelnym, tak? Gdzie mamy denata. W związku z powyższym po pierwszej sekcji zwłok, którą <clears throat> miałam na studiach, bo zapisałam się na takie zajęcia, żeby wiedzieć, czy się nadaje, stwierdziłam, że prokuratura to nie jest nic dla mnie, więc wybrałam kolor zielony i jestem z tego bardzo zadowolona.
No dobrze, no ale jako, jako adwokat zajmujący się sprawami karnymi, też ma pani kontakt z takimi historiami.
Tak, mam kontakt z takimi historiami i teraz przyznam szczerze, że z upływem lat nie wiem, czy te historie wypływają i są pokazywane.
Również i w mediach, czasem w krzywym zwierciadle, ale jednak, ale jako reprezentant dzieci, bo ja mam z Komitetu Ochrony Praw Dziecka certyfikat do reprezentacji dzieci jako kancelaria przyjazna dziecku. Z przykrością stwierdzam, że no, w naszym społeczeństwie nie, nie dzieje się dobrze. A okres,
I to jaka jest pani refleksja dotycząca tego, czy my się stajemy brutalni, niebrutalni?
że okres pandemii jest brutalni, tak? Coraz bardziej brutalni, że to, co człowiek drugiemu człowiekowi potrafi zrobić, jest po prostu okropne, okrutne, ocierając się nieraz o jakąś torturę. A dzieci to jest temat bardzo, bardzo trudny. Aczkolwiek, tak jak mówię, postępowanie karne to jest coś, też mnie ukształtowała aplikacja, bo ja byłam u patronów, którzy zajmowali się głównie postępowaniami karnymi, sprawami karnymi. Więc to też mnie ukształtowało. Sprawy cywilne owszem, prowadzę, ale nie w takim zakresie jak, jak karne.
Jakie pani zdaniem, czy jakie pani zdaniem znaczenie dla kształcenia przyszłych prawników ma referencyjność szkoły, z której się wywodzą? No bo w państwa szkole też są dyplomy.
To nie jest tak.
A jak jest?
Aplikanci adwokaccy kształcą się przy Okręgowej Radzie Adwokackiej, która ich wpisała na listę aplikantów adwokackich. Przez trzy lata mają zajęcia teoretyczno-praktyczne z, również i z sędziami, z prokuratorami, ale przede wszystkim z adwokatami. Mają półroczne praktyki w sądach i w prokuraturach, żeby wiedzieć, jak to wygląda, zanim po pół roku aplikacji pójdą do sądu reprezentować prawdziwego człowieka, bo mają takie uprawnienie. <clears throat>
Czyli magister prawa to nie jest prawnik.
Magister prawa to wyłącznie prawnik, bez aplikacji, bo dopiero aplikacja daje prawo do posługiwania się tytułem zawodowym adwokat, radca prawny, notariusz, komornik, więc to dopiero aplikacja adwokacka pozwala, bo nie każdy prawnik musi być adwokatem, nie każdy prawnik musi być radcą prawnym.
Ale jest pra...
Jeżeli chodzi o kwestię aplikacji adwokackiej, to wydaje mi się, że przede wszystkim ona nie powinna być powtórzeniem studiów,
A bywa?
a na niektórych zajęciach bywa. Powinna uczyć nas praktycznego zastosowania tych norm prawnych, o których wiedzę powzięliśmy na studiach i z których dyplom uzyskaliśmy.
A pani studenci to wiedzą?
Moi studenci? Tak, dlatego ja prowadzę jeszcze zajęcia z praktykiem. To znaczy zabieram studentów trzeciego roku do sądu okręgowego na prawdziwą rozprawę, z której, na której mają okazję zobaczyć, jak to prawo karne, którego uczyliśmy się na drugim roku, funkcjonuje w praktyce. W związku z powyższym widzą to, że mamy konwój doprowadzający oskarżonego, widzą prawdziwego obrońcę, adwokata, bądź też radcę prawnego w todze, widzą prokuratora, oskarżyciela posiłkowego, sąd. Są w stanie sobie wtedy uzmysłowić to, co jest wpisane w kodeksie postępowania karnego, jak to wygląda od wywołania sprawy do zamknięcia przewodu sądowego.
I wtedy widzą, jak odczytywany jest akt oskarżenia, jakie wyjaśnienia składa, czy mamy znamiona wypełnione, czy nie. I po takiej rozprawie dostają kazusy ode mnie, gdzie widząc, jak to wygląda, mają przygotować krótkie wystąpienie, czy to jako oskarżyciel publiczny, czy jako obrońca, żeby umieć to zastosować w praktyce.
To niech pan jeszcze powie, jak bardzo są rozczarowani tym, co zobaczą, bo oczekiwali, że będą to orły Temidy.
Znaczy się oni oczekiwali um, obrazków z seriali, które po prostu są.
No właśnie pytam.
Um, I przyznam, że mówią, że jest inaczej,
Nie jest mniej atrakcyjnie, bardziej nudno?
jest mniej atrakcyjnie, aczkolwiek oni wtedy, ponieważ to jest pierwsza taka styczność, bo być może na rozprawach cywilnych byli jako świadkowie na przykład, albo jako strony, bo też żyją w tej społeczności. W sprawach karnych dzięki Bogu nie. No więc mówią, że jest inaczej, ale nikt nie powiedział, że było nudno, że im się to nie podoba. Wręcz przeciwnie, pojawia się taki um, moment, że jak na Akademii W S B um, z panią prodziekan Klimek-Lakomy i z koleżankami i z kolegami z katedry organizowaliśmy taką, e, takie krótkie spotkanie z praktykiem, e, gdzie zaprosiliśmy i sędziów, i prokuratorów, przedstawicieli wszystkich zawodów prawniczych, to e, oni e, zastanawiają się teraz, w którą stronę mają iść, bo już wiedzą, że to już nie, bo to im się nie podobało w tym sądzie, nie widzą siebie tam. I jak mieliśmy taką tą konferencję, zorganizowaliśmy też spotkania warsztatowe z mm, przedstawicielami właśnie i wolnych zawodów, i sądownictwa, i prokuratury. I widać było, że to zainteresowanie wtedy już jest ukierunkowane, tak? Że wiedzą, że bardziej wolą iść do sędziego czy do adwokata, bo powoli zaczynają się już ustawiać w tym miejscu, w którym chcieliby być po studiach.
Czego powinien szukać młody człowiek wybierający kierunek studiów, aby wybrać prawo? Źle to pytanie zadałem. Jakie cechy powinien mieć? Czego szukać w życiu?
Powinien być pracowity, odpowiedzialny, odporny na stres.
Ale kogo pani zdaniem ubawi bycie prawnikiem? Kończę liceum, chciałbym wybrać kierunek studiów. Jakie cechy decydują o tym, że ktoś powinien zostać prawnikiem?
Tak jak mówię, pracowitość, odpowiedzialność, odporność na stres.
To jak lekarz.
E, no tak, ale tu jest kwestia, tu też jest nie szkodzić, po pierwsze nie szkodzić, może troszeczkę inaczej, bo my mamy zawsze działać na korzyść swojego klienta. Jeżeli uważamy, że klient no, nie działa na swoją korzyść, to musimy go o tym pouczyć. A jeżeli my mu doradzamy inaczej, że będzie inaczej, lepiej dla niego, żeby to rozważył, no to znaczy, że może nie ma do nas zaufania, powinniśmy się rozstać, wypowiedzieć pełnomocnictwo.
A pomaga pani czasem studentom zrozumieć tę prawdę? Że to nie jest ich kierunek?
No niestety tak, bo muszą jednak przejść przez etap sesji zimowej i sesji letniej i wtedy okazuje się, że ktoś nie ma tych predyspozycji. Jeżeli termin zerowy, pierwszy i drugi jest terminem z oceną negatywną, jeżeli egzamin komisyjny jest z oceną negatywną, to to po prostu nie ma sensu.
To to nie ma sensu.
I lepiej dowiedzieć się o tym na drugim roku, a, niż na piątym.
Albo nie daj Bóg na sali rozpraw, robiąc komuś krzywdę.
Albo tak, no, nie działając na korzyść, tak bym powiedziała.
Mecenas Marta Imiołczyk-Porębska, ekspertka Akademii W S B z taką historią o prawie. Bardzo Pani dziękuję za czas i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.